Hej.
O kurde, ile latek masz?
A ty?
18.
To fajnie masz.
A ty?
16.
Ty zajebiście masz.
No wiem.
Ej, a skąd jesteś?
Polski. Z Polski. Z Zielonej. Zielona Góra?
Ej, ty pijana jesteś.
Serio, każdy mi mówi, że piwo.
Ja mam 23 km do Zielonej Góry.
A ja dwa. <laughs> No i? Co w związku z tym?
Ty kumpli szukasz?
Nie.
To o co ci chodzi?
O nic, to ta.
Ty. Zwariowałaś?
Jeszcze nie.
Ej, słuchaj. Zrobimy taką akcję. Akcja zadymka. Chuj. Dobra?
Nie.
No dawaj, zrobimy akcję zadymka. Chuj.
<laughs> Nie.
Czemu?
Pa.
No nie rozłączaj się, chuj, proszę.
<laughs> Idź spać.
A co? Chcesz iść ze mną? Wersalka wolna, połówka.
Nie.
Mogę cię tam wziąć do siebie, normalnie.
Zwariowałeś?
Co?
Wyglądasz, jakbyś miał małego.
A ty wyglądasz tak, jakby ci... <laughs> Jakby cię z procy karmili w dzieciństwie. <laughs> Ej, ale kurde, czemu twierdzisz, że mam małego?
Wystarczy na ciebie spojrzeć.
Mi się wydaje, że tego, że ty tak tego, że... <laughs> By ci buzią wyszedł. <laughs> Ale ja chcę być niemiły.
Żeby tobie czasem coś nie wyszło.
No, ja bym się o ciebie martwił. <laughs> Kumasz?
Kumam.
Ej, dobra, słuchaj. Chcesz się przekonać, czy mam małego, czy dużego?
Nie.
Patrz. Duży.
Moja babcia ma większe.
To jej współczuję. Chyba choruję na nadmiar testosteronu.
Nie jest tobą.
Ej, słuchaj. Bo ogólnie to z tym tekstem, że powiedziałaś, że mam małego, nie? To wylądujesz na wiocha.pl, bo akurat jesteś na żywo i 1000 osób cię